Kopiemy ziemniaki, a Michała nie ma i nie ma. Ile można na niego czekać? Z tymi chłopami to jest.
No co tam, Hania?
Cześć Michał, gdzie jesteś?
No, ja ciebie już widzę.
Gdzie mogę ciebie szukać?
Kochana, wystarczy, że się odwrócisz.
Dobra, faktycznie widzę. <laughs> Nie było tematu. Do zobaczenia później.
No to na razie, cześć.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Całe szczęście Michał zdążył już do nas dotrzeć. Wracamy z powrotem po tej jakże długiej przerwie, no ale niestety żniwa i siewy rzepaku w tym roku mocno dały nam w kość.
Na szczęście Hania już posiała rzepak, co prawda we wrześniu, ale liczymy i tak na dobry plon. Zapraszamy dziś na relację ze Szkotowa na Mazurach. Pokażemy Państwu, jak przebiega zbiór ziemniaków. Podsumujemy sobie wszystkie zabiegi, które do tej pory na plantacji wykonaliśmy. Myślę, że jest to jeden z ciekawszych odcinków. Nikt z Państwa nie powinien się z nami dzisiaj nudzić.
Przed nami masa ciekawych informacji. Zapraszamy do oglądania. Szanowni Państwo, ze mną jest rolniczka i szefowa tego gospodarstwa Agnieszka Tołłoczko. Agnieszko, opowiedz proszę co nieco o historii gospodarstwa, która jest bardzo bogata.
Jesteśmy w Szkotowie na Mazurach. Tu gospodarstwa są bardzo duże, rozległe, bo to są były PGR-y, tu był bardzo duży kombinat rolny Łyna. Ja gospodarstwo przejęłam 5 lat temu po moim tacie, który bardzo poważnie zachorował i nie był w stanie dalej prowadzić tego gospodarstwa. Struktura zasiewów, jaką on prowadził, to były przede wszystkim zboża paszowe, rzepak, no i gryka. Niestety ekonomia tego gospodarstwa nie zamykała się na tyle, że można było, wiesz, inwestować czy robić jakieś remonty, modernizację maszyn, modernizacja, jeśli chodzi o technologię, nie wchodziła tutaj w grę, dlatego że no, nie wystarczało nigdy, tak?
Mhm. Rozumiem.
Często była tu jakieś anomalia pogodowe występowały w tych terenach, susze, gradobicia, jakieś przymrozki, więc też trzeba było się posilać kredytami suszowymi. Ja właściwie stanęłam przed takim zadaniem bardzo trudnym, bo nie dostałam jakby skarbonki pełnej pieniędzy, tylko dostałam bardzo pustą studnię, czyli gospodarstwo, które <laughs> bez wody.
Bez instrukcji obsługi jeszcze pewnie.
<laughs> Słuchaj, ziemię piąta, szósta klasa gleby, właściwie w bardzo dobrej kulturze, bo to trzeba przyznać, ale z małymi perspektywami, co dalej robić.
Tak.
No i słuchaj, <clears throat> zaczęłam się zastanawiać, czy nie uprawiać tutaj marihuany, konopi indyjskich leczniczych. No już takie myśli miałam, no bo jak to mówią,
Tak. No coś trzeba robić, słuchajcie.
tonący brzytwy się łapie.
Ale się dowiedziałam, że to jest po dłuższych analizach, że to jest potrzebna lepsza klasa gleby, najlepiej trzecia, czwarta klasa gleby, więc moje ziemie się absolutnie do tego nie nadają.
Aha.
Potem w grę wchodziły też trawy nasienne, ale pojawił się mój kolega na horyzoncie, mówi: Agnieszka, 35 lat temu, <clears throat> przepraszam, z powodzeniem na tych terenach uprawiane były ziemniaki przemysłowe, bo właściwie muszę Ci powiedzieć, Haniu, że tutaj co 15-20 kilometrów to była jakaś gorzelnia, a gorzelnia produkowała hektolitry spirytusu. Te tereny słynęły właśnie z dobrego spirytusu z ziemniaków.
Tak.
Rozsyłane były po całej Polsce, być może nawet i dalej. W każdym bądź razie dzisiaj już tylko chyba zostały 2 czy 3 gorzelnie, więc jakby ta produkcja ziemniaków została przerwana.
Nieco upadła. Tak.
Też za Nidzicą były uprawiane 20-30 lat temu ziemniaki, sadzeniaki, też już jakby ta uprawa wymarła śmiercią naturalną, wiesz, pociągi, transport, ekonomia.
Mhm.
No rolnicy woleli wybrać tą wygodę, czyli uprawę zbóż, rzepaku, łąki, trawy, wiesz, weszli w krowy, w pastwiska.
Rozumiem.
Jakby te ziemniaki zostały wykluczone z tego terenu. No i pojawiłam się ja i ten mój kolega i reaktywowaliśmy tą uprawę ziemniaka tutaj na tych terenach, można powiedzieć, że dziewiczych, bo jak ziemia nie widziała 35 lat ziemniaka na polu, no to wiadomo, że
Aha. Trzeba wszystko zaczynać od nowa. Ja mam pytanie, jakie były największe trudności, z jakimi się spotkałaś po podjęciu tej decyzji, że okej, ziemniaki to jest to, biorę to, wchodzę w to?
no wiesz, na początku to była trudność taka, że ja nie miałam nic, nie miałam sprzętu, nie miałam wiedzy, no ale ten kolega we wszystkim mi pomógł. W pierwszym roku zrobił mi usługowo tego ziemniaka, posadził mi tego ziemniaka i pomógł też w zebraniu. Ja po pierwszym roku, bo zasadziłam 70 hektarów, był bardzo mokry, mokry rok, bardzo odpowiednie warunki.
Mhm.
Ja zebrałam tego ziemniaka bardzo dużo jak na te tereny, bo to było 50 ton z hektara.
Tak.
Ziemniak był ładny i słuchaj, cena była doskonała, bo po 50 groszy go sprzedałam, więc w pierwszym roku zarobiłam krocie na tym ziemniaku.
No to idealnie się wstrzeliłaś.
<clears throat> Tak, jak na moje ziemię to było po prostu wybitny zarobek z hektara.
<laughs> Tak. Aha.
I w pierwszym roku mogłam pozwolić sobie już na inwestycje. Kupiłam pierwszy kombajn jednorzędowy i adaptowałam jeden z magazynów murowanych, stary, super, w ogóle stare magazyny są świetne na adaptację, jeśli chodzi o przechowanie ziemniaka.
Mhm.
Może kiedyś uda nam się o tym opowiedzieć. W każdym bądź razie przechowalnie, znaczy magazyn przeistoczony został przechowalni i ja już mogłam pierwsze 600 ton ziemniaka w pierwszym roku przechować i z zarobkiem na wiosnę sprzedać.
Tak.
No dobrze, tak było 5 lat temu. Zaczęłaś od 70 hektarów ziemniaków, adaptacji magazynu. A jak to wygląda w 2021?
No dzisiaj już mamy 3 razy taką powierzchnię.
O proszę, i z ukierunkowaniem na jaką produkcję ziemniaka?
No właśnie, wiesz, nauczyliśmy się robić tego ziemniaka bardzo szybko, bo my jesteśmy bardzo pojętni i przeszliśmy taką szkołę mega szybką. Już dzisiaj robimy bardzo jakościowego ziemniaka, bo taki też na rynku jest potrzebny. Musi być jakościowy ziemniak.
Oczywiście, że tak.
Robimy połowę areału sadzeniaka, materiału sadzeniakowego.
Aha. Mhm.
Przede wszystkim odmiana gala, to jest taka odmiana do gotowania. Bardzo fajnie się sprzedaje myta, pakowana w supermarketach. Ludzie chcą teraz, wiesz, ładnego, smacznego ziemniaka, nie chcą już tego brudasa kupować na rynku, nie chcą już myć, nie chcą już obierać, najczęściej chcą gotować w skórce, więc ten ziemniak musi być jakościowo bardzo dobrze zrobiony.
Oczywiście.
I część robimy też ziemniaka właśnie jadalnego, takiego podpakowanie, odmiany wszechstronnie użytkowe, takie wiesz, i do gotowania, do sałatek, żeby miały ładną skórkę, nadawały się też do mycia.
Mhm.
Haniu, Haniu, ale ty tylko o ziemniakach, ja cię na kawę zaprosiłam.
Tak?
Mogę ci wlać kawy?
Oczywiście, z miłą chęcią napiję się przepysznej kawusi.
To słuchaj, trzymaj, trzymaj filiżankę, ja ci będę mówiła.
<laughs> Dobrze.
Powiem ci tak, jak się wejdzie w ziemniaki, to już jest miłość do końca życia. Ktoś mi kiedyś to powiedział, że jak już wejdziesz w ziemniaki, to ciężko ci będzie z nich wyjść. I faktycznie tak jest, wiesz, nie każdy rok jest ekonomicznie udany dla ziemniaków, bo bywa...
Daj, przytrzymam.
Dzięki. Bo bywa też tak, że wiesz, jest nieurodzaj, bywa tak, że na przykład tak jak w tym roku jest bardzo dużo parcha w Polsce, to się przyczyniła do tego susza.
Aha.
No nie będę ukrywała, że wiesz, nie wszystkie odmiany mi się udały. No, bardzo ładnie wygląda Lili, bardzo ładnie wygląda Madeira, ładnie wygląda Wineta, ale też są odmiany, które mają dużo parcha.
Mhm.
Są też gleby, które mają u mnie bardzo wysokie pH, to, co sprzyja też rozwojowi parcha.
Aha.
Fakt faktem, że parch to nie jest choroba, to jest tylko urok ziemniaka, bo pokażę Ci, przepraszam, tylko się napiję.
Oczywiście.
Wyśmienicie smakuje kawa na polu. Zobacz, to jest ziemniak, który nie ma parcha.
Tak?
Ma ładną skórkę, może tak nie widać dobrze, ale jest delikatny, jest gładki, nie ma żadnych wybroczyn. Natomiast
Ona się nie łuszczy, jest taki żółciutki.
nie łuszczy się, bo już jest dojrzała skórka i nadaje się właśnie już do mycia i dalej pójdzie do pakowania, dalej pójdzie do sprzedaży dla bardzo wymagających klientów.
Aha. Rozumiem.
Bo jest ziemniak smaczny, jakościowy, dobrze zrobiony. Zbieramy go tak, żeby nie był obity, o to dbamy.
Tak.
Zbieramy go od razu w skrzynię i tak idzie do odbiorcy naszego, który odbiera ziemniaczki tirami. Jeśli chodzi o parcha, to są takie wybroczyny na skórce, ale jak to wygląda z parchem?
Tak?
Parch w sadzeniaku, bo akurat u nas występuje w sadzeniaku ten parch, przeszkadza tak, jak piegowatej kobiecie rodzić niepiegowate dzieci.
O nie.
Zrozumiałaś? No to tak to wygląda.
<laughs> W jadalnym, parchem, na przemysł.
Tak.
W sadzeniaku, z powrotem do produkcji. <laughs>
Dobrze, Agnieszko, porozmawiałyśmy już o tych ziemniakach. Ja mam jeszcze pytanie. Niektórzy z Państwa na pewno kojarzą Agnieszkę i jej gospodarstwo z YouTube'a. Jak to się stało, że w ogóle zaczęłaś kręcić filmy na tego YouTube'a i co Ci to daje?
Bo trzeba powiedzieć, że ja oprócz tego, że jestem rolnikiem, jestem producentem smacznych, fajnych ziemniaków i sadzeniaków, to też mam jakieś hobby. Moje hobby od zawsze to było malowanie, śpiewanie, pisanie wierszy, robienie zdjęć.
Robienie show.
Taka dusza artystyczna.
Aha. Rozumiem.
I ja właściwie, żeby wiesz, nie tylko tyrać, nie tylko orać, nie tylko sadzić i kopać, to muszę też mieć swoje jakieś życie prywatne. I to jest to moje drugie ja.
Tak, i odskocznie.
Czyli druga Agnieszka to jest właśnie ta z aparatem, z kamerą.
Rozumiem. Mhm.
Mnie wszyscy znają z tego, że ja na każdej imprezie wszędzie robię zdjęcia, kręcę. Wszyscy mówią po co, po co, a za jakiś czas, ale nie masz mojego zdjęcia czasem? <laughs> To mam. Natomiast jeśli chodzi o filmy na YouTubie,
Tak.
jeśli ludzie chcą oglądać, co się dzieje u innych, ja mam się czym podzielić, bo ja robię to z satysfakcją, ja robię to z miłości.
Tych wyświetleń jest tam dosyć dużo.
No i cieszę się z tego, absolutnie, absolutnie cieszę się, że mogę się tym podzielić.
Tak.
Ja się nie wstydzę, nie boję się tego.
Aha.
Jestem otwarta do ludzi, bo kocham ludzi. I trzeba się tym dzielić, trzeba to pokazywać.
I niech to płynie w świat.
Tak. A wiesz, a że specjalizujemy się też w tych ziemniakach, to też jest taka uprawa, że nie zawsze u każdego możesz to podpatrzyć, więc my chcemy też pokazać taką tą jakościową uprawę ziemniaka, propagować i mówić, żeby się nie bać, spróbować. Może nie od razu 50 hektarów, spróbować 5, 10 hektarów, posilić się fachowcami, bo wiadomo, że my wszystkiego nie musimy wiedzieć, ale są fachowcy, tak jak ja na przykład korzystam z usług Prokamu. Przyjeżdża do mnie doradca i mówi tak: Agnieszka, mamy to, to, to i to.
Tak.
No w tym roku na przykład świetnie, bo weszłam w taki program w ogóle, jeśli chodzi o stosowanie całej chemii w ziemniaka.
Aha.
W ogóle mi się ten program tak niesamowicie podobał, bo słuchaj, nie przyszły jeszcze środki z tego programu, a już przyszły nagrody z tego programu.
Aha.
<laughs> Właściwie to od razu. I w pierwszym tygodniu po zamówieniu tego pakietu przyszedł tak super rower, taki wiesz, jakiś taki na akumulator. Przyszły, słuchaj, jakieś drukarki, jakieś, słuchaj, roboty, wiesz, no dostałam tyle tego sprzętu, że właściwie cały pokój był zawalony, bo to był, wiesz, taki program z punktami premiowany.
Praktyczne rzeczy. Tak.
W każdym razie w ten program weszłam i on był od A do Z, czyli od herbicydu po odżywki i cały z tego programu skorzystałam, więc tak naprawdę nie musisz wiedzieć wszystkiego. Przyjedzie fachowiec i on ci wszystko powie. Jeśli chodzi o dobór odmian, no to musisz wiedzieć, czy chcesz robić ziemniaka jakościowego jadalnego, czy chcesz robić przemysł, czy chcesz robić sadzeniaka. No to masz tylko taki wybór, tak?
Tak.
Robisz przemysł, jadalny, sadzeniak. Ale proponuję wszystkim nowym producentom ziemniaka, żeby zaczęli właśnie od przemysłu, żeby się nauczyli Co z czym się je, a dopiero weszli w ziemniaka jadalnego. Tak na początek, na spokojnie.
Na spróbowanie. Dobrze, Agnieszko, pięknie Ci dziękuję za tę przemiłą rozmowę. Niestety czas nas goni i musimy iść na pole, pokazać jak pracuje kombajn, jak się zbiera ziemniaki i całą tą produkcję ziemniaka od kuchni.
Haniu, o ziemniaku mogę opowiadać 24 na dobę. Na każdy...
Porozmawiasz z Michałem o tajnikach produkcji, o tym, co i na co zostało zastosowane, żeby nasi widzowie mogli się wszystkiego dowiedzieć.
Haniu, zatem zapraszam Cię na moje pole, gdzie będziemy teraz kopać akurat przepięknego ziemniaka Lili, bardzo smacznego, także Hania, Aga i Lili.
Bardzo dziękujemy, idziemy na pole. <laughs> Do zobaczenia.
Drodzy Państwo, obowiązki są za nami, a przechodzimy do przyjemności, Agnieszka, tak?
Przyjemności?
Przyjemności, bo zbieramy to, na co pracowaliśmy cały rok. Chciałbym zadać sobie kilka pytań. Jak to było od wiosny na Waszych polach? Bo o tym, jakie macie gleby, już wiemy. Powiedz nam, jak było z pogodą.
Było bardzo trudno. Wczesną odmianę żeśmy zaczęli sadzić już w kwietniu, w połowie kwietnia i to był błąd. Ziemia była niewystarczająco ciepła, bardzo zimno było, były przymrozki, śniegi padały po posadzeniu wczesnej odmiany Kolomba. I co się stało? Prawie 15% ziemniaka nam wypadło. Skutkowało to obniżeniem plonu. Wczesnego ziemniaka zbieraliśmy już ponad miesiąc temu. Okazało się, że tego ziemniaka było bardzo mało, bo 23 tony z hektara, no ale nie ma co płakać. Teraz robimy już kolejną odmianę, którą sadziliśmy poprawnie, w ciepłą glebę, powyżej 8 stopni. No i teraz widzimy, że plon jest ok, powyżej 40 ton z hektara, jakościowego, ładnego ziemniaka, także będzie Pani zadowolona.
Cieszymy się. Agnieszka, powiedz, jeżeli chodzi o samą technologię uprawy, bo wiem, że pola są bogate nie tylko w ziemniaki, ale również w te piękne okazy, które są troszeczkę cięższe niż to, co chcemy zbierać z pola, tak?
Tak, można często pomylić właśnie na kombajnie i ja mam taki problem, jak wybieram kamienie z ziemniaka, to często właśnie robię tak jak Ty, stukam i wiem, że to jest kamień, kamień idzie z powrotem do zbiornika na kamienie.
Zbieracie je wcześniej, przed uprawą?
Odkamieniamy, tak, czyli tak, idzie orka, odkamienianie, spulchnianie, bardzo ważne jest spulchnianie, ziemniak lubi bardzo pulchną, rozdrobnioną glebę i w taką glebę wsadzamy ziemniaka. Wsadzamy ziemniaka, robimy herbicydy przedwschodowo, przed wschodzeniem ziemniaka, bardzo fajne rozwiązanie. W tym roku szła chemia z Prokamu, to był program prokamowski. Pamiętasz, co szło?
Tak, doskonale pamiętam. Jeżeli chodzi o herbicydy, to robiliśmy przedwschodową mieszaninę prosulfokarbu, metrybuzyny i chlomazonu. To jest takie rozwiązanie, które kompletnie nam załatwia wszystkie chwasty. Też stosujemy metrybuzynę w niższych dawkach przed wschodami, ponieważ mamy różne wrażliwości odmian, prawda?
Tak, metrybuzynę stosujemy już tutaj ponad 4 lata z bardzo dobrym efektem.
Agnieszko, mam jeszcze pytanie. Wspomniałaś o kamieniach. Czy kamienie zostają u Was na polu, czy wywozicie je z pola?
W tej chwili mamy technologię, że wywozimy kamienie z pola, to jest ponad 150 ton z hektara.
O kurczę, chciałbym, żeby tyle było ziemniaków, prawda? <laughs>
Z 3 hektarów, żeby było chociaż. Słuchajcie, teraz w tej chwili stoimy przed zakupem nowego sprzętu, nowej technologii. To będzie sadzarka strukturalna, nowy odkamieniacz. Wtedy będziemy sypali kamienie na zagony z naszą technologią.
Tak.
Można ją obejrzeć również w internecie, a niebawem u nas w Szkotowie.
Jeżeli chodzi o sadzenie, będziesz sadziła ziemniaki na raz z blachą, czy będziesz je później formowała?
Na raz sadzimy na raz i jesteśmy zadowoleni z tego formowania. My mamy tutaj lekkie gleby, piaski, fajnie się formuje, także nie mamy z tym problemu.
Zatrzymujemy wilgoć, prawda? Bo to jest bardzo ważne.
Jeśli chodzi o odmiany, gro odmian to są właśnie odmiany jadalne. Robimy ziemniaka jakościowego pod pakowanie, pod mycie.
Widzimy piękne, kształtne ziemniaki, to pokazuje, że ta gleba rzeczywiście jest tutaj dobrze spulchniona, jest dobra dla ziemniaków, bo nie zasklepia się, nie jest ciężka, prawda?
Absolutnie.
Więc tutaj nie mamy problemów z tym, że ziemniaki nam odbijają, są niekształtne. To są takie grunty, gdzie rzeczywiście możemy tego ziemniaka po wybraniu kamieni z ziemi uprzednio produkować i mieć wysoką jakość. Jednakże, no niestety, w tym roku było podobnie, brakuje wody, prawda?
Brakowało wody. Brakowało wody, kiedy ziemniak tuberyzację przechodził, czyli miały się pojawić te nowe dzieciaczki nasze ziemniaczane. Brakowało wody i gro odmian nie zawiązało tyle, ile potrzeba. Później dopadało nam tej wody i stało się tak, że niektóre ziemniaki porosły naprawdę olbrzymie, ogromne, ale w związku z tym, że tego ziemniaka prawdopodobnie będzie mniej niż w tamtym roku, bo
Poradzimy sobie ze sprzedażą też tych dużych, prawda?
no musimy sobie poradzić i tego ziemniaka konsumenci również będą musieli zjeść. On nie jest niczym gorszy, tylko tyle po prostu, że jest duży i jeden ziemniak wystarczy, żeby jedna osoba się najada.
Agnieszko, powiedz, przechodząc już płynnie dalej do technologii uprawy. Zastosowałaś cały nasz kompletny program, zarówno jeżeli chodzi o nawożenie dolistne, jak również ochronę fungicydową, prawda?
Tam w programie było bodajże 5 czy 6 zabiegów. Ja jeszcze dokupowałam 2 zabiegi, dlatego że wegetację troszeczkę przeciągnęliśmy w związku z tym, że deszcz popadał, chcieliśmy jeszcze pociągnąć, żeby ten plon się zrobił lepszy. I ostatni zabieg przed paleniem robiliśmy. Była duża inwazja chorób, to sam widziałeś, byłeś u nas na polu.
Tak, dokładnie tak.
No i czasami było tak, że 7 dni to było już za dużo i trzeba było szybko wyjeżdżać z opryskiem, prawda?
Dokładnie, musieliśmy reagować. Tutaj spadło bardzo dużo deszczu w tej końcowej fazie wzrostu ziemniaków, prawda? Ta zaraza wtedy też się pojawiła na tych odmianach, gdzie mamy bardzo bujną łętę, jak na przykład Gala, tam gdzie te ziemniaki jeszcze mocno wegetowały, rosły. Tutaj zastosowaliśmy rozwiązanie szybkie, interwencyjne i czyszczące, gdzie poszedł mocny systemik Zorvec razem w mieszance z fluazenamem, czyli z Altimą.
Czyli zadziałaliśmy na zarazę tak jak gdyby z trzech miejsc. Systemicznie, powierzchniowo i czyszcząco. Bardzo dobrze nam ten zabieg tutaj zadziałał, chyba myślę, że możesz to potwierdzić.
Tak, ale to pamiętasz, żeśmy poszli na pole i żeśmy wylukali takie oczko z tej zarazy i ty mówisz palić, palimy, palimy jak najszybciej, bo to się rozprzestrzeni.
Tak. Dokładnie.
To była pierwsza zaraza właściwie w Szkotowie, mam nadzieję, że ostatnia.
Tak, to było takie małe zastoisko wodne, po tym dużym deszczu ona rzeczywiście weszła, ale poradziliście sobie z tym pięknie. Jeśli chodzi...
Poradziliśmy sobie.
Poradziliśmy sobie, bardzo mi miło. Poradziliśmy sobie z tym pięknie. Jeżeli chodzi o sam parch, też tutaj staraliśmy się układać to nawożenie. Oczywiście nie mamy na to wpływu w 100%, bo jak jest bardzo sucho, ten parch pojawia się na bulwach. Jeżeli w okresie tuberyzacji, tak jak tutaj w Szkotowie, były niedobory wody, no to mamy bardzo, bardzo duży problem z parchem.
Brak wody.
W całym nawożeniu dolistnym staraliśmy się mocno iść z manganem. Co drugi zabieg on tam był stosowany, oprócz tego mikroelementy, cynk, żelazo, miedź, molibden, poza tym też fosfor, potas, po to, żeby uzyskać ziemniaki, które przede wszystkim nie są puste w środku, te duże bulwy, a jednocześnie utrzymują kolor miąższu nawet po ugotowaniu, prawda?
Tak. No i bor szedł w trzech dawkach, szedł bor po 2 litry.
Tak, szedł jeszcze bor.
My nie żałujemy na mikro, także chcemy, żeby ten ziemniak był zdrowy i też się dobrze przechowywał. I w końcowej fazie dawaliśmy jeszcze wapno przecież, tak?
Tak, pod kątem skórki, prawda?
Tak.
Powiedz, Agnieszko, na jakie plony liczysz? Oczywiście tutaj jest duże zróżnicowanie, więc mamy mozaikę glebową, mamy różne odmiany, ale wiem, że zaczęliście już zbiory, tak jak wspominałaś, wczesna Kolomba, no tam niestety nie uzyskaliśmy 30 ton. Czy tutaj teraz liczymy na więcej?
Tak, już żeśmy kolejne pole, z kolejnym polem schodzimy. No zróżnicowane są plony od 30 i tutaj widzę, że już będzie coraz lepiej, powyżej 40 ton z hektara, także już jest wynik zadowalający, tym bardziej, że ceny cały czas w górę. Michał, ja byłam wczoraj na rynku, niesamowita rzecz, na rynku w Nidzicy.
Jakie ceny
Spotkałam takich fajnych, starych rolasków, którzy uprawiają po pół hektara, po hektarze. I ja mówię, jak tam ziemniaczki w tym roku? No, dobrze, niedobrze są.
są?
A po ile sprzedajecie te ziemniaczki? No po złoty 50 i macie klientów, no mamy.
Widzisz?
Ale oni...
Zobacz, Agnieszko, my powinniśmy się uczyć od nich produkcji ziemniaka, może nie produkcji, ale sprzedaży, prawda?
Ale to jest właśnie taka tradycja. Sprzedaż. No tak, to już oni sprzedadzą 3-4 woreczki i to jest, wiesz, ta tradycja na rynku, czyli przychodzą klienci po tą starą, jedną odmianę.
Dokładnie. Bryzę.
Bryza, bryza, <laughs> żółty, żółty.
<laughs> Tak. Wspomnijmy, bo my jesteśmy w takim miejscu, gdzie tak naprawdę ścierają się te dwie granice miąższu białego i miąższu żółtego.
Dokładnie.
Jakie gotujesz w domu ziemniaki, jakie jecie sami?
Szczerze to powiem, że ja generalnie lubię i białe, i żółte ziemniaki. Dla mnie ziemniak ma być smaczny, ma być wszechstronnie użytkowy i takie ziemniaki lubię. Mam bardzo dużo ulubionych odmian. Taką przede wszystkim to jest odmiana Gala, ale też właśnie lubię Lili, lubię Winetę. No masa jest tych odmian. Madeirę, no mogłabym wymieniać, bo wszystkie te ziemniaczki, Ignacy, wszystkie te ziemniaczki są bardzo smaczne. Co jest ważne? Gotować skórce, gotować skórce. Ziemniaki mają 76 kalorii, mniej niż ryżu, są zdrowe, Nie tuczą i można z nich ugotować minimum 1000 potraw.
Piękna reklama ziemniaka. Drodzy Państwo, zapraszamy. Zapraszamy już niedługo, myślę, na kolejny odcinek ze Szkotowa. Będziemy pewnie rozmawiali już w przechowalni. Mam nadzieję, że wszystkie ziemniaki uda się zebrać. I co? Zabieramy się za pracę. Bardzo Ci dziękuję, Agnieszka.
Czyli tak, słuchaj Michał, życzymy wszystkim rolnikom pogody, do zebrania jak najlepszych plonów, dobrej ceny, no i cóż, no i dużo miłości, bo tyle potrzeba, żeby tworzyć te piękne cuda ziemniaczane.
Dokładnie tak. Bierzemy się do roboty. Do zobaczenia. Widzisz, Hania, szybko minął nam ten sezon w ziemniakach, co?
Dokładnie. Najpierw sadziliśmy, później pielęgnowaliśmy, teraz kopiemy. Co nam jeszcze zostaje?
Zostaje nam przechowalnictwo, konfekcja i najprzyjemniejsze na samym końcu.
Jedzenie.
<laughs> Zapraszamy Was wszystkich do oglądania naszych odcinków, subskrybowania kanałów.
Dawania rączek, łapek w górę i tak.
Jak zwykle liczymy na Wasze lajki, liczymy na Wasze wyświetlenia i już dziś zapraszamy na kolejny odcinek, który pojawi się na naszych kanałach niebawem. To będzie odcinek dotyczący przechowalnictwa i konfekcji.
Dokładnie. Bardzo Państwu dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Mamy nadzieję, że nie nudziliście się z nami. Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia, a my teraz jedziemy na frytki.
Tak, my jedziemy na frytki.
Na razie, cześć!